Propozycja ćwiczeń zwiększających zakres ruchomości barku. Możemy do tych ćwiczeń wykorzystać kij, kij od miotły, mopa, czegokolwiek, co mamy pod ręką w domu. Siadamy sobie na krześle, stabilnie w miejscu, nogi oparte, sylwetka wyprostowana. W pierwszym ćwiczeniu kij chwytamy przed sobą, łapiemy go od spodu. Będziemy wykonywać, będę pokazywał ćwiczenia dla barku prawego. Pierwszym ćwiczeniem będzie ruch rotacji zewnętrznej. Wykonujemy sobie ruchy pchając ręką lewą. Wykonujemy rotację zewnętrzną w barku prawym. Robimy sobie płynne ruchy. Wykonujemy od dwudziestu do trzydziestu powtórzeń. Spokojnie, cały czas utrzymujemy tą wyprostowaną sylwetkę i zwiększamy zakres rotacji zewnętrznej w barku prawym, czyli poprawiamy zakres w tym ruchu. Kolejnym ćwiczeniem będzie również poprawa zakresu ruchomości rotacji zewnętrznej, tylko teraz w pozycji odwiedzenia, czyli będziemy poprawiać sobie ten ruch. Łapiemy kij znowuż pod chwytem, tą prawą ręką unosimy bark do góry i pchając kij lewą ręką wykonujemy znowuż ten ruch rotacji zewnętrznej w barku prawym. Znowu robimy dwadzieścia trzydzieści powtórzeń, ruch płynny, niespecjalnie szybki, robimy to takim równym tempem, wykonujemy te powtórzenia. Tak, kolejne ćwiczenie. Kij łapiemy prawą ręką od końca, lewa ręka trzyma kij nachwytem. Wykonujemy teraz ruch odwodzenia w stawie barkowym, czyli prosta ręka, wyprostowanie i zwiększamy sobie zakres. Jeżeli ktoś ma dolegliwości bólowe, które wy-, występują pod koniec ruchu, ruch wykonujemy do momentu, w którym ból występuje. Tak? Nie wchodzimy mocno w ten zakres bólowy, tylko staramy się do miejsca, w którym występuje ból i opuszczamy. I tak samo jak wcześniej robimy dwadzieścia trzydzieści powtórzeń. Kolejny ruch to będzie ruch zgięcia. Pozycja rąk zostaje taka sama. Rękę dajemy teraz do przodu i wykonujemy ruch przed sobą do góry. Poprawiamy zakres ruchu w płaszczyźnie strzałkowej, czyli ruch zgięcia w stawie barkowym.
Lub zgięcia. Tak jest. I ostatnie ćwiczenie to będzie poprawa rotacji wewnętrznej w stawie barkowym. Do tego będziemy potrzebować złapać się na dole za kij. Tutaj ręka lewa jest u góry nachwytem, ręka prawa pod chwytem i będziemy sobie robić ruch w dół i do góry. Powoli, hop. Powolne ruchy, nie śpieszymy się nigdzie, dwadzieścia trzydzieści powtórzeń. Te ćwiczenia można sobie spokojnie wykonywać dwa razy dziennie, jeżeli ktoś ma problem z zakresem ruchomości. Dziękuję bardzo.